Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265, kłaniam się nisko i zapraszam Was na karierę menedżerską Arkadiusza Kotnowskiego, Real Madryt, sezon, przepraszam Was bardziej, trzeci. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, dzwoneczkiem, łapę w górę, komentarze pod filmem. I zaczynamy pierwsze spotkanie, które bo dzisiaj postanowiłem, że nagram wam dwa spotkania, bo ostatnio były też dwa spotkania, więc dzisiaj też będą dwa spotkania, żebyście mieli zapas na dwa mecze, w sensie no. Dwa spotkania, dwa mecze, żebyście mieli zapas na moment, jak będę wyjeżdżał, bo wyjeżdżam w przyszłym tygodniu, będziecie mieli zapas materiału. Nagramy na zapas, właśnie dlatego nagrywamy na zapas i będziecie mieli, przepraszam, zapasowy materiał. No. Także będzie zapas materiału. A zapraszam Was dzisiaj na spotkania następujące. Pierwsze spotkanie jest to w ramach La Ligi Santander trzeciego sezonu, a drugie będzie z Ligi Mistrzów pierwszej fazy kolejki w trzecim sezonie. No to najpierw La Ligę, kolejkę numer 4, Real Madryt Huesca. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. No. Także, o proszę bardzo. Gituś, gituś. Później ustawimy sobie drugi skład, tak zwany skład B. To jest Liga Mistrzów, na ligowe i tak dalej, pucharowe będziemy używać składu B.
Benzema na ustach wszystkich. 3 gole w trzech ostatnich meczach. Strzeli dzisiaj? Niedługo się dowiemy.
Nie, no nie, nie w tej chwili. Nie! Przepraszam was bardzo, wywaliło mi monitor. Chamstwo. Naprawdę? Ech. Jeszcze raz. To tyle z mojego kuźwa. Wysypał się DirectX, tak? Chamstwo. Po chamsku się DirectX wysypał.